Szczęść Boże, serdecznie witamy Państwa na konferencji prasowej kandydata na prezydenta Grzegorza Brauna. Jesteśmy w Jaworznie przy elektrowni Nowe Jaworzno, tutaj w tle, jak, jak Państwo widzicie. Tematem konferencji jest energetyka węglowa i górnictwo węgla kamiennego, jak i brunatnego. My, jako drużyna Brauna, no i to, co ja zapomniałem oczywiście na samym początku, przedstawię się Wojciech Siński, Komitet Polityczny Konfederacji Korony Polskiej, przewodniczący naszego tutaj okręgu. My jako Konfederacja Korony Polskiej, jak i Grzegorz Braun, jesteśmy za tym, żeby korzystać, żeby korzystać ze złóż naturalnych, które mamy tutaj w naszych zasobach w, w Polsce. Według nas nie ma takiej możliwości, żebyśmy my, jak, żebyśmy nie mogli korzystać ze złóż naturalnych, ponieważ zawsze człowiek miał prawo korzystania ze złóż naturalnych, a, taki, a węgiel właśnie tym złożem naturalnym jest, dlatego jest to sprawa podstawowa, żebyśmy my mogli tym węglem napędzać całą gospodarkę. Dlaczego węgiel jest tak niechciany i nielubiany w Unii Europejskiej? Zaznaczam, tylko w Unii Europejskiej, nigdzie indziej na świecie, ponieważ w Unii Europejskiej panuje dogmat, fałszywy oczywiście dogmat, że w procesie spalania powstaje dwutlenek węgla i ten dwutlenek węgla powoduje globalne ocieplenie, czyli zwiększenie temperatury, który, który powoduje no, jakieś katastrofy i tak dalej. Szanowni Państwo, nic więcej, nic bardziej bzdurnego. Nie ma takiej, w ogóle nie ma, to jest w ogóle teoria, może zacznijmy od tego. Jest to teoria, nie jest to żaden dowód naukowy. Dwutlenek węgla, można by rzec, że jest gazem, który umożliwia życie na, na planecie, ponieważ tak, ludzie są Ludzie są wszystki, wszystkożerni, że tak powiem, czyli jak i spożywają mięso, tak i rośliny. I rośliny, żeby mogły rosnąć, muszą posiadać dwutlenek węgla. Jeśli nie ma dwutlenku węgla, no to rośliny po prostu obumierają. Dlatego też jesteśmy przeciwko fałszywej doktrynie mówiącej o tym, że dwutlenek węgla jest jakimś zagrożeniem. Oczywiście jest to fałsz. Jest to jeden, chyba największy przekręt finansowy w historii, w historii świata. Nie znam, żeby był jakiś większy przekręt w, na, na taką skalę. I teraz tak, historia, bo mo- mogłoby się wydawać, że Kwestia zamykania kopalń, likwidacji, wygaszania kopalń, dekarbonizacji to jest kwestia ostatnich lat. Tutaj z naszego terenu chciałbym bardzo krótko przypomnieć taką historię kopalni Kazimierz Juliusz. Kazimierz Juliusz w Sosnowcu w dwa tysiące szóstym siódmym roku w, dotarli ze ścianą do pola, które było przypisane do kopalni Jan Kanty, którą zamknął rząd Jerzego Buzka. I chcieli wydobywać właśnie z tego pola, tylko musieli mieć zgodę od rządu wtedy Jarosława Kaczyńskiego. Ja akurat miałem możliwość rozmawiania bezpośrednio w, z osobami zatrudnionymi i ze związkowcami, i, i z zarządem. Byli pewni, że taką zgodę uzyskają, bo przecież tylko wystarczy odpalić kombajn i jechać dalej. I jak to sami stwierdzili, dwadzieścia pięć lat życia kopalni tak, bo tam jest tak dużo węgla na poziomie trzysta osiemdziesiąt metrów, bardzo dobrej jakości z pola Jana Kantego. Pojechali do rządu, do ministerstwa zarządzanego przez Jarosława Kaczyńskiego, pojechali do y, urzędników u świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, prezydenta, i co się okazało? Nie otrzymali zgody. Związkowcy byli przerażeni, zdziwieni. Ja wtedy powiedziałem tak, no to jak to uważacie, że PiS jest za tym, żeby zamknąć wszystkie kopalnie, skoro nie pozwalają? Oni byli wtedy zszokowani właśnie i powiedzieli, no tak, tak wychodzi na to, że, że PiS chce zamykać kopalnie. I to jest tak, państwo głosujecie raz na jednych, raz na drugich, czy na PiS i na P O, i dziwnym trafem oczekujecie jakiejkolwiek zmiany. I to jest, to jest dosyć dziwne i przerażające, bo jak można tutaj oczekiwać zmiany, kiedy głosuje się, powiedzmy, na jedną lub drugą stronę monety, tej złej monety. Niestety jest tak, że dekarbonizacja yy, i tutaj wygaszanie kopalń jest prowadzone zarówno przez jedną opcję, jak i przez drugą opcję. Teraz okazuje się, że jeszcze yy, trzecia opcja, alternatywa tak zwana, przychodzi i mówi, że będzie kontynuować tą politykę, która była do tej pory przez prezydenta yy, podpisywana. Także, także my jeśli, uważamy, że jeśli państwo chcecie autentycznej zmiany i zachowania e, w, tak jakby tutaj przemysłu i, i to, co napędza e, gospodarkę, no to nie macie państwo wyboru. Jedynie Grzegorz Braun. Zapraszam teraz do głosu naszego kandydata Grzegorza Brauna.
Szczęść Boże. Dobra wiadomość. Wracamy do węgla, jeśli taka będzie wola boska i ludzka. Jeśli naród osiemnastego maja opowie się za odzyskaniem niepodległości, wracamy do węgla.
Potrzebuje tego Jaworzno, Śląsk, potrzebuje tego cała Polska. Cała Polska bowiem zbankrutuje, upadnie, jeżeli ceny energii będą sztucznie zawyżane przez narzuty eurokołchozowe. Te narzuty oparte, jak to kolega Siński tutaj zdiagnozował trafnie, na urojeniach. Odrzucamy urojenia klimatystyczne. Precz z Zielonym Ładem. Precz z zaoraniem polskiego rolnictwa, zasypywaniem polskiego górnictwa. Jako prezydent Rzeczpospolitej nie będę tej polityki realizował, ja ją odrzucę, ponieważ jest to polityka, uwaga, zbrodnicza z uwagi na skalę strat mienia wielkiej wartości, do których prowadzi. Zasypywanie kopalni Krupiński, kopalni Makoszowa. Ludzie, którzy za to odpowiadają, są zbrodniarzami stanu. I postawimy ich przed sądami. I będą, i będą Polacy korzystać z tych skarbów, na których Polska leży. Bogactw naturalnych mamy zasoby niezliczone, ale z tych wszystkich zasobów, metali rzadkich, tych wszystkich cudów, które na naszej działce numer jeden na globusie można z ziemi wydobyć z pożytkiem, z nich wszystkich najważniejszy jest węgiel. Czarny i brunatny. Mamy tego węgla do końca świata i jeszcze jeden sezon grzewczy dłużej. A tymczasem wszechwładza eurokołchozu, obłędna polityka klimatyczna i fałszywa geopolityka, ta, która skutkuje polityką na złość cioci odmrozimy sobie uszy, to przyprawia Polaków o bankructwo, galopujące bankructwo, gdyż ceny energii rosną. A rosną, bo węgiel jest obłożony narzutami. Węgiel czarny, narzuty eurokołchozowe od handlu emisjami dwutlenku węgla blisko sześćdziesiąt procent. Węgiel brunatny blisko siedemdziesiąt procent. To teraz narzućcie Państwo na dowolny towar, dowolną usługę sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent narzutu i nic się nie będzie opłacać. No i otóż właśnie się nie opłaca. A ja chcę, żeby Polska żyła, a nie umierała. Chcę, żeby polskie rodziny płaciły za prąd, za gaz, za paliwo mniej, a nie więcej. Chcę, żeby interes się kręcił i dlatego ogłaszam Nie pierwszy i nie ostatni raz na szlaku tej kampanii wyborczej. Wracamy do węgla. Niech się kopie, fedruje, niech się wydobywa, pali, kopci, niech się interes kręci. Dwutlenek węgla, dekarbonizacja, brednia, urojenie, zeroemisyjność, obłęd, który, nie mając żadnych podstaw naukowych, w sposób oczywisty, bezprawny, bo łamie, łamie ta polityka konstytucyjne prawa obywateli do prywatności, wolność Tomku w swoim domku i do przedsiębiorczości. Ta polityka skutkuje katastrofą gospodarczą w mikroskali, na skalę naszych rodzin, naszych budżetów domowych. Czytajcie Państwo rachunki za prąd. To nie jest dopust Boży. To jest właśnie ta eurokołchozowa polityka. I w makroskali. Państwo od tego upadnie. Wiatrakami do mielenia ptaków nie ogrzeje się, nie napędzi, nie oświetli ani Jaworzna, ani Śląska, ani całej Polski. Kto w to wierzy, na głowę upadł, a kto realizuje tę politykę, jest zdrajcą i powinien być stawiany przed prokuratorami, przed sądami. I tego dokonamy. Szanowni Państwo, wiatrak do mielenia ptaków, jego konstrukcja, instalacja, eksploatacja, konserwacja i potem utylizacja kosztuje więcej niż kiedykolwiek przy najbardziej optymistycznych prognozach będzie można z tego wyciągnąć. Więc to nie ma sensu, to się po prostu nie kalkuluje. Jak to możliwe, że naród polski, tysiącletni polityczny naród w pięknym, wielkim, niegdyś niepodległym państwie, że daje sobą tak pomiatać? No da się to wytłumaczyć tylko tym, że w Warszawie realizują tę politykę, implementują te normy eurokołchozowe zdrajcy, zaprzańcy i durnie. I to trzeba zmienić. Precz z wszechwładzą Reichsführerin von der Leyen i jej Rady Komisarzy Ludowych Eurokołchozowych nad Polakami. Niech żyje Polska, niech się interes kręci, niech rachunki za prąd, za gaz, za paliwo przestaną rosnąć niebotycznie, niech zaczną spadać, co będzie możliwe wyłącznie, wyłącznie, jeśli wrócimy do węgla na całego, tylko kopalnie, elektrownie węglowe się kalkulują długoterminowo. Tu nie trzeba mieć, szanowni państwo, doktoratu z matematyki wyższej ani fizyki kwantowej. To jest prosty rachunek. Polecamy literaturę przedmiotu. Polecamy ekspertyzę w tej sprawie. Trzeba naprawdę bardzo, bardzo perfidnego wyrachowania, żeby Polaków takim haraczem od klimatycznych urojeń okładać. I my się temu przeciwstawiamy. Jako kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej ogłaszam dobrą wiadomość: wracamy do węgla. Za mojej kadencji, jeśli tak rodacy zdecydujecie, wracamy do węgla, kończymy z obłędem klimatystycznym. Dziękuję za uwagę. Czy są pytania?
Można?
Bardzo proszę.
Mam takie pytanie odnośnie właśnie tych cen, bo pan łączy w swojej wypowiedzi dwie różne rzeczy. Cenę za emisję dwutlenku węgla, czyli zwiększone koszty produkcji i sprzedaży energii elektrycznej, a nie mówi pan o kosztach wydobycia tego węgla kamiennego w Polsce, bo, bo to są jakby dwie, dwie różne rzeczy i te opłaty klimatyczne na, nie mają w ogóle żadnego wpływu przecież na cenę wydobycia węgla, na cenę wydobycia węgla w, w kopalniach, ponieważ ten węgiel jest, jeśli mógłbym dokończyć, tak?
Jak to nie mają? Czy proszę pana, jak to nie mają, to tak. Bardzo proszę.
To jak, jak pan widzi to, jak pan, jak pan właśnie widzi to, żeby koszty wydobywania węgla w polskich kopalniach były mniejsze, żeby po prostu opłacało się wydobywać ten węgiel?
Tylko no, wchodzę w słowo, bo, bo mówi pan oczywistą nieprawdę.
To jest jedno takie pytanie i może dam panu odpowiedzieć, potem będę miał jeszcze drugie.
Szanowny panie redaktorze, oczywista nieprawda. Jedno z drugim jest ściśle związane. Czy są jakieś kopalnie, które nie są zasilane prądem elektrycznym? Czy są tu na Śląsku jakieś kopalnie, które byłyby poruszane kieratem, w którym jakieś koniki tam pod ziemią tak ciężko pracują, łysek z pokładu Idy? Nie. To jest paragraf dwadzieścia dwa. Jak <laughs> wchodzimy w ten system obłędu, jak się godzimy na to, żeby w tym eurokołchozowym domu wariatów, szczególnie niebezpieczni pacjenci, rządzili naszym życiem, no to nic się nie opłaca. Także wydobywanie węgla. Na to się nakładają oczywiście różne inne patologie. Patologie jeszcze post-P R L-owskie, wszechwładza związków zawodowych, które jak przychodzi co do czego, to węgla nie bronią. I się na to zgodziły. I o zgrozo, to jest naprawdę gorzka ironia naszych dziejów, że, że po to pod sztandarem Solidarności zostało zadekretowane, że do połowy stulecia ma zniknąć w Polsce ostatnia kopalnia. I dlatego też, szanowni państwo, PiS P O jedno zło w tej sprawie. I nie leczmy dżumy cholerą. I nie zataczajmy się od ściany do ściany, bo tutaj już widzę, że ci zdrajcy, którzy się na tę politykę zgodzili i którzy ją zaprowadzili, oni teraz już odstawieni na boczny tor, na ławkę rezerwowych, oni już teraz stają w blokach startowych, żeby wrócić. Widziałem Mateusza Morawieckiego na manifestacji przeciwko Zielonemu Ładowi, który sam Na Polskę sprowadził. No, to są bezczelni łajdacy, którzy żerują na ludzkiej naiwności i sądzą, że Polacy mają pamięć złotej rybki. Że nie pamiętają, kto to wszystko zrobił. A tego nie zrobili żadni okupanci, zaborcy. To zrobiła władza warszawska, zdrajcy, lokaje, którzy się wysługują Brukseli, Waszyngtonowi, Jerozolimie i ich trzeba odsunąć od władzy. Po to, żeby Polska odżyła. Wracamy do węgla.
Odnośnie tych kosztów ja mogę dodać, że, żeby usatysfakcjonować, powiedzmy, pytającego. Szanowni Państwo, no kwestia zarządzania kopalniami. E, to już przecież wiadomo, że tutaj jesteśmy przy, przy elektrowni z Taurona. E, kopalnie z Taurona są najbardziej efektywnymi kopalniami, e, bardziej efektywnymi od innych, co się liczy w ilości wydobywanego węgla na jednego zatrudnionego pracownika. No te kopalnie są lepiej zarządzane niż powiedzmy kompania węglowa i inne, powiedzmy te samodzielne. Czyli powiedzmy ten, ten model, kiedy właścicielem kopalni jest, jest firma, która pod, który później firma, która zużywa ten węgiel, czyli na przykład elektrownia, to jest taki właśnie odpowiedni model. Poza tym, jeśli chodzi o koszty, no jest dużo patologii w, w zarządzaniu. No, ktoś jak pracował na kopalni albo ma ko- kogoś, kto, kto pracuje na kopalni, no to, no to, to wiadomo, ja tutaj <laughs> nie chcę o tym mówić. Poza tym jeszcze druga rzecz. Dlaczego na przykład kopalnia Niwka Modrzejów w Sosnowcu została zasypana, a nie została sprzedana?
Panie Wojciechu, ja bym panu chciał tylko przypomnieć, że nie ma już kopalń Taurona i mówi pan jakby o jakiejś przeszłości, także, także nie wiem, do czego się pan teraz odnosi,
No, mówię ogólnie. Tak, tak. No, pan wie, do, do czego się odnoszę. I teraz,
ale, ale mówi pan o kopalniach Taurona, nie ma czegoś takiego.
no, Tauron wydobycie wcześniej było, to pan wie, wie o czym mówię. I teraz tak, kopalnia Niwka Modrzejów, dlaczego nie została sprzedana, tylko została zasypana? Mogła być sprzedana tak samo jak w, w, kopalnia w Czechowicach-Dziedzicach. Jest prywatna kopalnia i jakoś funkcjonowała i te koszty, wiadomo, w prywatnej kopalni, no to nie może być tak, żeby koszty były wyższe niż, niż, uzyska, niż, niż dochód i jakoś tam sobie radzą. Po prostu jest kwestia zarządzania. Nie jest to prawdą, że, że schodzimy coraz to niżej i, i są tak wysokie koszty. Ja tylko przypomnę, że w latach osiemdziesiątych na kopalniach na Śląsku wydobywano na poziomie sześćset metrów. Teraz nawet dziewięćset metrów. Tutaj na terenie Zagłębia kopalnie w granicach trzystu, czterystu do pięciuset metrów i zostały zamknięte. No to, to wie pan, także, także to, to, że jest, owszem, są koszty, tylko to jest kwestia zarządzania, a nie dlatego, że owszem, są, słyszałem taki pomysł, trzeba zamknąć wszystkie kopalnie, ponieważ gdzie indziej wydobywają taniej, na przykład w Australii jest, są odkrywkowe.
No brawo, brawo, tylko co ma to wspólnego z polskim interesem? Tutaj z tym, żebyśmy mieli tani węgiel. Była akcja, poza tym, no umówmy się, w dwa tysiące dwudziestym roku, lepszy przykład niż jakikolwiek wykład, w dwa tysiące dwudziestym roku kupowałem węgiel ekogroszek workowany za czterysta siedemdziesiąt złotych. Teraz tysiąc czterysta. No i co się zmieniło?
To chyba dawno pan nie kupował tak naprawdę, bo już nie ma takiej ceny tysiąc czterysta za y, ekogroszek.
Proszę? Nie, ja kupowałem przed chwilą, dwa tygodnie temu, dwie tony kupowałem po tysiąc czterysta jedna tona.
To można jeszcze, można jeszcze jedno pytanie do kandydata?
Znaczy tysiąc trzysta osiemdziesiąt, bo... No, proszę bardzo.
Ja jeszcze dopowiem, szanowni państwo, no wiecie, wczoraj zdaje się spotkał się Donald Trump z przedstawicielami przemysłu wydobywczego, z górnikami. Wracają, wracają na pełnej, tak? Wiercić, kopać, kopcić. Wracają, bo nie chcą popełniać harakiri, które popełniła Europa. Niemcy zarżnęli się Zielonym Ładem, no i teraz, i teraz cierpią, ponieważ nawet ich czołówka, ich przedsiębiorczości wypadła z pierwszej ligi światowej, nie ma już konkurencyjności, nie ma w ogóle szansy na nawiązanie jakiejś walki konkurencyjnej, rynkowej. No i Niemcy się ratują, otwierają nowe kopalnie i wydobywają więcej węgla. To jest faktem.
To ostatnie takie pytanie, bo y, chciałbym zapytać o to, jak się panu podoba ta jaworznicka elektrownia, bo ona jest tak właśnie zaplanowana, że to najkrótszy y, kolejowy transport z kopalni Sobieski. Trzy kilometry stąd jest wydobywany węgiel, on jest spalany tu w elektrowni. Ta elektrownia jest przygotowana właśnie na parametry tego węgla. Tutaj oprócz pana konferencji też słyszałem kandydatów Prawa i Sprawiedliwości, którzy z tego się bardzo cieszą. Słyszałem osoby z Platformy Obywatelskiej, które się bardzo z tego powodu cieszą. Pan się z tego powodu cieszy.
No tak, tylko jak dwóch mówi to samo, to to nie zawsze jest to samo.
Przypadkowo dzisiaj wybrane, przypadkowo dzisiaj wybrane to miejsce, które jakby jest dobrym przykładem na realizację tej polskiej energetyki i sektora przemysłu tego wydobywczo-wytwórczego, o którym pan Siński mówił, że kiedyś miał tutaj miejsce.
Jak dwóch mówi to samo, to to nie zawsze jest to samo. Teraz na użytek kampanii wyborczej oczywiście wszyscy stroją poważne miny i walczą z tymi zagrożeniami, które sami ściągnęli na Polaków, więc to mnie wcale nie dziwi, ale państwo przyjrzyjcie się temu, kto te klimatystyczne obłędy do Polski wprowadzał, kto się dorabiał na wiatrakach do mielenia ptaków, które ekonomicznie i perspektywicznie dla kraju, dla narodu nie mają sensu, ale niektórzy ludzie o mentalności Volksdeutscha się na tym dorobili.
Ale projekt tej elektrowni był zrobiony za czasów Platformy Obywatelskiej, a realizowany przez Prawo i Sprawiedliwość.
Elektrownia. Tak, i Pan Bóg strzegł. I Pan Bóg strzegł i pozdrawiam i kłaniam się wszystkim tym inżynierom, którzy jeszcze mimo przeciwności Nie dopuszczają do zerwania się ciągłości, tradycji polskiej myśli inżynierskiej, także w przemyśle energetycznym, wydobywczym. Ale wiemy, że tutaj ręka Ostrołęka nie miała tego szczęścia, bo ją wyburzyli.
Ostrołęka nie miała takiego szczęścia.
Miliardowe straty. W normalnym świecie ludzie, którzy to zrobili, stawaliby pod ścianą. My niestety nie mamy kary głównej w kodeksie karnym. Ubolewam, wystąpię z inicjatywą jej przywrócenia. Ale tu w Jaworznie ręka boska strzegła, bo wiecie Państwo, że kończyli te inwestycje, tak żeby zdążyć, zanim ta gilotyna spadnie, zanim ten walec nadjedzie. Dlatego tutaj coś tam jeszcze nieuregulowane, tak z, <clears throat> no, kształt tej działki w każdym razie.
Nie, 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 to, to...
To jest ostatni blok węglowy w Polsce.
No właśnie. No, więc brawo i szanowni Państwo, być może tutaj w Jaworznie jest właśnie ten ostatni punkt oporu i tu się wreszcie odbijemy od dna i wrócimy na pełnej do górnictwa i energetyki węglowej, czego sobie, własnym dzieciom i Państwu życzę.
Panie Grzegorzu, kupi pan polski samochód elektryczny Izera? Będzie pan tym jeździł?
<laughs> Rozmawiamy o jakimś political science fiction, tak? Mateusz Morawiecki opowiadał takie głodne kawałki. No to jest, to by było śmieszne. To byśmy się mogli pośmiać, gdyby to, powtarzam, nie była polityka zbrodnicza. Z uwagi na skalę strat, o które przyprawia państwo i polskie rodziny. I szanowni państwo, te strefy czystego transportu, pan Trzaskowski w Warszawie, Trzaskowski Planeta Płonie, urządził taką strefę wykluczenia i dyskryminacji. Państwo z Jaworzna prawdopodobnie już do Warszawy Śródmieścia swoim być może nie najnowszym, starym, ale jarym samochodem już nie wjedziecie.
Ale w polski samochód elektryczny pan wierzy?
Ja jestem, proszę mi wierzyć, bardzo zainteresowany techniką, technologią.
Chłodna wiara.
W dzieciństwie i młodości, zwłaszcza technika lotnicza mnie interesowała. Śledziłem trendy w wynalazczości niekonwencjonalnej, technika jądrowa. Nie wiem, czy pan wie, że w latach siedemdziesiątych mieliśmy już fuzję laboratoryjnie jądrową przeprowadzoną w Polsce jako piątym kraju w świecie. Ja potrafię, potrafię wytłumaczyć różne zjawiska, wychodząc z praw fizyki, ale przy całej mojej wierze w Polskę ja się pytam, jaki cel miałoby przestawianie całego państwa na rozwój tych technologii, skoro mamy tak nieprzebrane Złoża, nie kon, złoża konwencjonalnych, bardzo efektywnych surowców, które pozwalają uzyskiwać energię. W związku z tym nikomu, panie redaktorze, nie staje na drodze do szczęścia. Niech tam Polacy budują i niech rozkręcają, ale niech się tym władza nie zajmuje. Władza jak się zajmie, to ostatnio się zamknęła jedna firma lotnicza, mikrosamoloty. Słyszał pan? Ponieważ po prostu tak jak z tym pokładem węglowym, po prostu na coś nie pozwolili.
Ale kupiłby pan, kupił, kupiłby pan polski samochód elektryczny, bo widzę, że na co dzień wybiera pan niemieckie.
To jest, to jest, panie redaktorze, chwyt tak niski, że chwyt, chwyt tak niski.
Bo to nie, odpowia- nie odpowiedział pan trzy razy na moje pytanie. Czy pan wykupił polski samochód, czy nie?
Jak on będzie, to ja się zastanowię, panie redaktorze.
Pan redaktor też chyba niemieckim jeździ, tak?
Jak on będzie, ten samochód, no na razie on jest w pańskiej Mateusza Morawieckiego wyobraźni.
Dziękuję.
Więc nie odnoszę się do konstruktów, wie pan, jakiś, jakiś mrzonek. Odnoszę się do rzeczywistości. A pan jakim samochodem przyjechał na tę konferencję?
Japoński.
Japońskim. Tak? I co z pana za patriota? Czy to nie głupie tak powiedzieć, prawda? Bardzo głupie, więc niech pan sobie daruje na przyszłość. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Nie ma.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Z Panem Bogiem. Odzyskajmy niepodległość, wracajmy do węgla.
Dziękuję.